Witam wszystkich, mam na imię Kazek. Stworzyłem dla Was ten kanał po to, żeby się podzielić z Wami moim siedmioletnim doświadczeniem w branży budowlanej, jako konkretnie sprzedaży materiałów budowlanych i głównie materiałów budowlanych na domki jednorodzinne. Po co to robię? Robię to głównie po to, że chciałem, jak wcześniej powiedziałem, chciałem przekazać Wam troszkę wiedzy albo troszkę może bardziej moich spostrzeżeń, które zwróciły w ciągu tego czasu mojej pracy, zwróciły po prostu uwagę, chciałbym powiedzieć, na tematy związane z budową przede wszystkim domów jednorodzinnych, co po prostu robić dobrze, czego unikać, czego nie robić w ogóle, przynajmniej z mojego punktu widzenia, tak jak ja po prostu to widzę i jak ja to czułem przez ten okres, który był związany z tą pracą. Głównie też nie jest to moje doświadczenie tylko wyłącznie, można powiedzieć, za biurka jako sprzedawcy, bo sam obecnie jestem na etapie budowy, więc nie są to tylko doświadczenia jako sprzedawcy i doradcy, ale też również mam doświadczenia sam, można powiedzieć, na własnej skórze, jak to wygląda i jak to powinno wyglądać. Moje filmiki będę starał się wystawiać średnio co tydzień i tydzień wstecz będę mówił, co na kolejnym, następnym będzie omawiane, albo no, jaki temat będzie po prostu poruszany. W następnym tygodniu chciałbym poruszyć temat po prostu rozpoczęcia budowy, jak skompletować dokumenty, jakie dokumenty nam są potrzebne, gdzie tego szukać, jak to załatwiać, tak żeby to było szybko, sprawnie i dobrze zrobione. Na tą chwilę dziękuję za uwagę, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, na razie.